Cześć, to ja i dzisiaj mam dla Was pet shopy na wymianę. Już kratka trzy. Niektóre pet shopy już były w, w drugiej części, ale zamierzam pokazać je jeszcze raz, bo mogliście nie oglądać, no. A mi się trochę dużo nazbierało tej pet shopy na wymianę, więc wiecie, nie, u mnie w szkole praktycznie się wymienialiśmy z koleżankami, ale praktycznie prawie wszystkie pet shopy mam od koleżanek, więc nie będą ich raczej chciały, bo już też wcześniej o to pytałam, no. A zresztą mam ferie, więc ja nie spotkamy się i tak, więc no, pet shopy na wymianę są dla Was, no, dla Was. <laughs> Jeżeli to oglądasz, chcesz się wymienić, po prostu napisz w komentarzu i czytaj opis, bo jest mega ważny. A więc dobra, pierwszym pet shopem na wymianę, jakiego mam, to jest taki konik, ale ja za niego chcę innego konika, byle jakiego, ale najbardziej chcę takiego niebieskiego. Po prostu błagam, no błagam. Chcę innego konia, bo ja za nic innego się nie wymienię i konik y, ma być w bardzo dobrym stanie. Nie ma być na przykład jakiegoś kosmetycznego czy coś. Znaczy na oko może akurat mister kosmetyczny, ale żeby był lepiej w dobrym stanie i on tutaj ma taką jakby ryskę, ale no wiecie. I za niego innego konia nic innego nie przyjmuję. I w ogóle czytajcie opis. I takiego konika niebieskiego bym chciała, ale pewnie nikt go nie da, bo rzadko kto ma go na wymianę. A więc następnym pet shopem to jest taki lisek. Ten lisek ma dziurkę i ma te znaczeki dla Pet Shop. Jest po prostu w finalnym stanie i chciałabym za niego na przykład corgi. Następny pet shop to taki króliczek. Z tego króliczka, no chciałabym na przykład jakiegoś innego króliczka i, i chcę wam powiedzieć, że kiedyś one były w zestawie, ale no dwa mi się zgubiły. No. Jeden to wiem, gdzie się zgubił, ale nie wiem. Tak dokładnie to nie wiem. No. Jeszcze przesuniemy. Lecimy dalej. Dalej mamy taką chihuahuę. Ta chihuahua jest bardzo ładna. Ona miała iść na wymianę, ale jednak ta dziewczyna, znaczy ja nie wiem, gdzieś ją w Skype'ie ją zgubiłam. Więc takie to królisie. Na razie są cztery jeszcze. Jeszcze trochę. Następny to jest taki pers. Ten pers jest po prostu prześliczny. On miał iść na wymianę, ale jednak z tą dziewczyną nie chce się wymienić. Nie no, po prostu ona chce się też z kimś innym wymienić i bla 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 i dobra. I on idzie w takim razie na wymianę. I on ma tutaj brudne, tak... Ma brudno z mazaka i tutaj tak leciutko, widzicie. Ale ja akurat tego już nie umyję, ale to z tyłu postaramy się zmyć. Więc jeżeli ktoś by chciał tego persa, to najlepiej jakby dał ktoś jakiegoś kotka, bo kotków mam mega mało. A chciałabym kotków, bo yy, psów mam właśnie całą linijkę mojej półki, taką jak mam ten nad biurkiem i jeszcze kurde zbraknie, więc kotka bym jakiegoś może chciała. Tutaj ją sobie, no nie kurde, gdzie ją położyć? No tutaj ją położę.
A! Kurczę, no te pet shopy się przewracają, ja nie mogę. Więc dobra, lecimy dalej. Następnie mamy takiego i takiego haska, ale ten hask raczej pójdzie za corgi, takiego bardzo ślicznego. A jeszcze będę musiała się przy, czy będę to musiała przemyśleć, więc możecie pisać w komentarzach. Co chcecie dalej. Oczywiście już dużo osób się chciało za nią wymienić, ale nikt mi nie napisał, co by za nią dał. Ha, więc... Kurczę, co to w ogóle jest bez sensu, że piszecie, okej, chcę się wymienić, dwie osoby chcą się za niego wymienić, ale nie napiszą, co mogą za niego dać. Więc kurde! Więc w takim razie on będzie pójdzie potem do kogoś innego i będzie ząg. A za tego pet shopa nie wiem. Co byście mogli dać, bo po prostu jest śliczny i nie wiem, czy jeszcze za niego wymienię. Ale musiałaby być bardzo dobra oferta i no wiecie, jakieś coś fajnego. Jeszcze się zastanowię, czy się za niego wymienię. A więc dalej to jest taki żółwik. Tylko że za tego żółwika pewnie nikt nie będzie chciał się wymienić, bo on jest brudny. I za niego by chciała jakiegoś pet shopa, byle jakiego, tak dokładnie. Ale lepiej byłoby żółwik. No i tutaj. Następne pet shopy to już ze star-, że z nowej wersji to jest taki, taki kotek. Ła! Właśnie nie lubię ich, bo one się przewracają. Jest taki, taki piesek. Tak jakby papuszka, chwila. Tak jakby papuszka. Taki o, szupracz. Tutaj o. Sobie położymy o takim ciągu. I jeszcze o taki. No i są wszystkie z nowej wersji, które wymieniamy z takiej tej. Te pet shopy za byle jakie. Dlaczego wymieniam właśnie, bo ja mam dwa takie same, bo miałem, dostałam dwa takie same zestawy z tej serii. I taka jakby papuszka czy coś. Więc są wszystkie pet shopy, które mam na wymianę. Więc są wszystkie pet shopy na wymianę, ale mam dla Was jeszcze malutkiego bonusika. Jeszcze jednego pet shopa na wymiankę. A przed Wami, a to taki słodki spanielek. Dlatego bo chciałam najlepiej takiego spanielka z przymrużonym oczkiem. Chyba każdy wie, jaki, o jakiego mi chodzi. Spanielka, może shorthaira, może jakiegoś collie czy coś. Wpiszcie w komentarzach. Ja przyjmę każdą ofertę oprócz jakichś, oprócz shorthaira kratka pięć lub kratka dziewiętnaście, bo ich na pewno nie dam. Nie będę chciała. Więc piszcie za tego spanielka, co byście mogli dać. I chciałam jeszcze dać collie, ale sądzę, że nie, bo ona jest moja kochana. Więc taką spanielkę daję. No tutaj położę, więc tak, więc to są moje teraz wszystkie potrzeby na wymianę. A więc jak już mówiłam, to są wszystkie moje potrzeby na wymianę, to ja Wam dziękuję za oglądanie, no i pa. Pozdrawiam, Oli Zawa. Czytajcie opis, będzie lżej.